Wziąłem tu ze sobą niezwykłą pracę. Uważam, że jest to jedna z najważniejszych książek, jakie napisano w Polsce w naszym wieku. To jest książka doktora Piotra Cywińskiego. Auschwitz, monografia człowieka. I w tej książce jest cały rozdział poświęcony wierze i religijności. Oczywiście mówimy o miejscu, gdzie żadne przejawy wiary i religijności nie były dozwolone. I chciałbym, żeby przemówiły do nas przede wszystkim świadectwa więźniów, bo wtedy może lepiej uchwycimy wielkość łaski w życiu pani Stanisławy i też heroizm jej wiary. Zacznę od takich cytatów, które mają, powiedziałbym, charakter ogólny, czy niosą w sobie ogólne pytania. Auschwitz był strasznym miejscem dla wierzących, którzy mocowali się z kryzysem. Była to daremna walka. Szok był za duży. Ci, którzy wierzyli, byli zdezorientowani. Niektórzy nie chcieli o tym rozmawiać. Auschwitz roztrzaskał całą naszą tradycję i pozostawił nas rozbitych ze zrujnowanymi nerwami. Inna osoba. Całkowicie straciłam wiarę. W nic już dalej nie wierzyłam. Inne świadectwo przejmujące Zofii Kossak-Szczuckiej, nie, w większości z nas znanej. Rozmowy. Wie pani, że ja już nie wytrzymam. Jestem u kresu sił. Jeśli nie dziś, to jutro pójdę na druty. Gdybym mogła się modlić, może byłoby mi lżej, ale nie mogę. Zawiodłam się na religii.
A więzień znosił wszystko w milczeniu i pokorze i stoi skostniały z opuszczonymi rękami wzdłuż tułowia i spuszczoną głową jak koń, zbolały, skrwawiony, sponiewierany, opluty, obdarty z człowieczeństwa. Więc więzień się pyta: Boże, gdzie jesteś? Cisza. Pyta wtórnie: Boże, gdzie jesteś? Hej, powiedzcie, czy jest Bóg? Nikt nie odpowiadał, że nie ma. Wszyscy odpowiedzieli: nie wiem, bo naprawdę nikt nie wiedział. To jest pierwsza grupa. Ja oczywiście przytaczam tylko kilka tekstów, ale y, też przytaczam je w pewnym porządku. Teraz druga grupa, która pokazuje może pytania najbliższe pani Stanisławie. Wiele myślałem o Bogu. Miałem bardzo proste zrozumienie natury Bożej. Mówiono mi, że jeśli byłeś dobry, Bóg cię wynagrodzi. Jeśli byłeś zły, zostaniesz ukarany. Dlaczego Bóg nie karał nazistów i nie ratował dobrych ludzi? I teraz, jakie grzechy uczyniły dzieciątka, by zostać posłane na śmierć? Gdzie był miłosierny Bóg, Adonai Echad? Jeśli Bóg był tak wszechmocny, to czy nie dotarły do Niego okrzyki rozpaczy matek, płacz niewinnych dzieci? I autorka tego tekstu kończy go tak. Tej nocy pochowałam zdecydowanie mojego Boga w Auschwitz. Następny tekst. Jakież grzechy mogły mi winić te małe dzieciątka? I poczułem jasno, że jeśli istniałby jakiś Bóg i patrzył na to, potężny jak On, to On nie byłby dobry, albo by go nie było. Nie ma istoty ludzkiej i nie ma Boga, który miałby prawo sprawić rzeź niewinnych, wszystkich tych tysięcy niewinnych dzieci. Napisałem wczoraj w liście do diecezji, to nie zawsze wszyscy wiedzą, w Auschwitz zabito dwieście tysięcy dzieci.
Dwieście tysięcy dzieci. Wszyscy grzeszyliśmy, następne. Być może ty i ja, ale wszystkie te dzieci, te tysiące niewinnych. Czyżby zapomniał o tych ludziach, a szczególnie o tych niewinnych dzieciach i pozwalał na takie zbrodnie? Gdy Hitler robi swoje, nasz Wszechmocny nie robi nic. To nie są teksty, z którymi da się dyskutować. To nie można dyskutować z czyimś doświadczeniem. Nie można dyskutować z kimś, kto dzieli się z nami właściwie swoim życiem. Nie musiałby. Jeśli to czyni, to dlatego, że, że chce nas otworzyć na coś bardzo, bardzo ważnego.